Dzień dobry. Dzisiaj nakręcimy sobie nimfy, tak jak na zdjęciu, na hakach jigowych w rozmiarze 12, główka czwórka. Na początek zabezpieczymy sobie główkę, by nam nie latała po całym haczyku. Wykonamy parę obrotów, dojedziemy mniej więcej do środka. Nadmiar ucinamy. Bierzemy nić wiodącą, również w odcieniu zielonym i jedziemy w kierunku łuku kolankowego. Nadmiary sobie możemy również uciąć. I wykonujemy ogonek, który będzie wykonany z pióra kurzego. Odrywamy kilka promieni, przykładamy trochę za długie. Jest ok. Następnie, by wzmocnić w dalszych krokach muchę, bierzemy drut miedziany i również go przymocowujemy do naszej nimfy. Po drucie miedzianym przychodzi pora na ozdoby choinkowe. Coś takiego. Bierzemy jeden pasek i przykładamy go od góry. Teraz przychodzi pora na bażanta. Bierzemy trzy promienie. Jak przymocujemy tego bażanta, będziemy musieli podjechać mniej więcej do 2/3 długości naszej muchy. Teraz przekładamy naszą choinkę przez środek i owijamy naszym drutem. Teraz bierzemy pióra z pawia, dwa promienie. Tutaj mamy te frędzle, które oderwaliśmy od głównego pióra. I tak mniej więcej w 2/3 odcinamy. Przykładamy. W pawiu odciąłem ten nadmiar ze względu na to, że to pióro jest tutaj grubsze i jakbyśmy je zaczęli owijać, te pojedyncze włoski po prostu by nam nie sterczały i nie dawały aż takiego efektu. Teraz zmieniamy nitkę na pomarańczową. Pióra pawia skręcamy i obwijamy.
Choinkową ozdóbkę znowu do główki. Staramy się zrobić to tak, żeby wszystko było, cała góra była w linii prostej. Zarabiamy z 3 razy. Nadmiar ucinamy. I bierzemy teraz lakier UV. Smarujemy naszą nitkę. Robimy kilka obrotów. Tutaj z tą nitką wykonujemy więcej węzłów albo więcej razy obkręcamy tak, żeby ten pomarańczowy pasek z tej nitki fluo był dość wyraźny. I tego typu muchy będą w dwóch pudełkach, które zostaną rozlosowane po widzach. W jednym pudełku będzie się znajdować 30 much, w drugim pudełku będzie się znajdować 30 much. Będą to dwa takie same seciki. I w przyszłym tygodniu podam szczegóły dokładnie, jakie będą warunki tego konkursu. Wrzucę zdjęcia tych pudełek, tak żebyście je mogli sobie zobaczyć. I jak już mamy to zrobione, nadmiar nitki ucinamy i utwardzamy latarką UV.